Hejka kochani, witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to specjalny odcinek, ponieważ otwieramy sobie paczuszkę ze współpracy z właśnie nową firmą. Jest to sklepik na Instagramie, który szyje piękne materiałowe rzeczy, mebelki dla gryzoni, królików i psów i kotów. I my właśnie y, współpracujemy, zaczęliśmy współpracę z właśnie tym sklepem. Nazwę znajdziecie oczywiście tutaj, wyszywanki Wyszywanki Olka Mamki. W opisie do Instagrama, więc serdecznie Was tam zapraszam. Pani Oliwia szyje przepiękne rzeczy właśnie dla naszych milusińskich, więc myślę, że na pewno prosiakom się bardzo spodobają rzeczy. Ja dokładnie nie wiem, co będzie w paczce, więc zobaczymy oczywiście razem z Wami. No więc już otwieramy. Właśnie otworzyłam paczuszkę i naprawdę ja już tutaj widzę, jakie śliczne są te rzeczy. No ale otwieramy. Okej. O Jezu. Dobra. Kopertę sobie wezmę, bo tutaj są wiadomo adresy. No i zobaczcie na początku, jak mam ślicznie te rzeczy zapakowane. Tutaj mamy taką przepiękną wstążeczkę szarą. No i tutaj mamy chyba liścik. A mnie takie rzeczy bardzo cieszą, naprawdę kocham dostawać takie listy, bo bardzo lubię je czytać. I tutaj mamy właśnie nazwę Guinea Pig Animals, moją nazwę. No i sobie zobaczmy liścik. Myślę, że mogę go przeczytać właśnie na yy, odcinku. Witajcie, bardzo dziękuję za zaufanie do moich handmade. Cieszę się, że będziemy razem współpracować. Mam nadzieję, że moje produkty dadzą Wam wiele radości, cieplutko poz... Wyszywanki Olka Mamki. Ojej, jaki cudowny liścik, bardzo dziękujemy. Ja, tak jak mówiłam, bardzo lubię takie dostawać, bo to bardzo cieszy i ja również bardzo cieszę się ze współpracy i na pewno nam się rzeczy spodobają. No a teraz przechodzimy już do produktów. Jak widzicie, są przepiękne.
Yy, od razu Wam powiem, że ja sobie wybi- ja sobie ten wzorek wybierałam. Wy oczywiście też możecie wybrać, wzorów jest naprawdę ogrom. Są przepiękne i są miękkie i właśnie takie, więc możecie sobie dobrać y, takie połączenie, które Wam najbardziej będzie pasować do klatki albo które po prostu Wam się najbardziej spodoba. W ofercie macie naprawdę wiele produktów, na przykład właśnie taki pasnik, który dostaliśmy. Naprawdę bardzo mi się podoba, jest grubiutki, więc myślę, że jest bardzo dobrze wykonany. Tutaj mamy metkę Handmade with Love. O, zobaczcie, to jest takie serduszko, naprawdę śliczna. Mamy tutaj oczywiście uchwyt, żeby zawiesić. I w środku mamy materiał minki, podszycie minki, a tutaj wybrałam sobie takie właśnie taki motyw leśny. Tutaj jest na przykład taki misiu, drzewa i oczywiście jeżyki. Bardzo mnie ten urzekł, właśnie ten motyw, ten wzór, dlatego właśnie jego wybrałam. I oczywiście na pewno przetestujemy, bo mi się naprawdę bardzo podoba, jestem zachwycona. Jak widzicie, wszystko jest ślicznie zszyte, więc na pewno będziemy testować i niedługo już się pojawi u nas w klatce. Ok, no i patrzymy sobie dalej. Jestem bardzo ciekawa, co to jest. Jeju, jaka świetna norka. Zobaczcie, to jest norka. Właśnie bardzo chciałam taką przetestować, bo moje prosiaki to są po prostu takie, że one wszystko, co jest mięciutkie, to najchętniej by tam tylko przebywały i tylko spały tam, gdzie jest mięciutko. No a ta norka jest naprawdę prze, prze, przemięciutka. Zobaczcie, jest taka gruba, naprawdę taka milutka. Jestem zachwycona tym. Zobaczcie na to. No śliczna jest po prostu. Tu oczywiście też ten wzór leśny, bardzo mi się podoba, jest przepiękny. No i nora jest naprawdę bardzo duża, więc myślę, że prosiaki się tutaj zmieszczą nawet obydwa. I właśnie na stronie pani Oliwii na Instagramie jej znajdziecie cały cennik rzeczy, więc od razu możecie sobie wybrać i zobaczyć, ile na przykład co kosztuje. Myślę, że ceny są naprawdę w porządku, jak za taką jakość, bo wiadomo, to są rzeczy własnoręcznie robione. Trzeba jednak poświęcić na to czas, więc pamiętajcie o tym, ale myślę, że ceny są naprawdę dobre. I oczywiście zachęcam Was do zerknięcia do tego sklepiku i zobaczenia sobie rzeczy. Myślę, że na pewno każdy coś wybierze dla siebie. Więc na pewno również niedługo ta noreczka zagości u nas w klatce i na pewno prosiakom się spodoba. Ale oczywiście wszystkie testy znajdziecie na naszym Instagramie oraz zrobimy też testy na YouTubie.
Ok, no i przechodzimy dalej i tutaj mamy już ostatnią rzecz. I jest to hamaczek. Zobaczcie, taki hamaczek. On jest właśnie taki prostokątny, ponieważ właśnie poprosiłam, aby był prostokątny, bo jak wiecie, my mamy taki tylko, że narożny, znaczy się, y, mamy podobny, bo ja właśnie sama uszyłam też z materiału minki, ten szary, co właśnie widzicie na klatce, a prosiaki jeszcze nie miały takiego mm, prostokątnego, dlatego pomyślałam, że będzie fajny właśnie do przetestowania. I oczywiście tutaj zobaczcie na ten wzorek. Jest w całej okazałości, tutaj możecie go z-, najbardziej zobaczyć, bo to jest najbardziej dobrze widoczny. Jak widzicie, jest przepiękny. Jest taki zielony, zielono-brązowy, mi się bardzo podoba i oczywiście brązowe minki, więc połączenie myślę, że idealne. I oczywiście tutaj też mamy taką meteczkę Handmade with Love i serduszko i zaczepy, żeby sobie fajnie przymocować. Karmelek oczywiście mi tutaj towarzyszy, jak to prosiaczek. I przed chwilą była próba wejścia na hamaczek, ale jeszcze chwilkę, Karmeluś, musisz wyczekać, <laughs> aż nagram odcinek i wtedy już zabierzesz się za testy. I jeszcze tutaj jest takie P S, że niedługo zmiana nazwy profilu, będę informować, więc polecam Wam zaobserwować, bo potem jak będzie zmiana profilu, no to y, po prostu żebyście nie ominęli tego sklepu, bo myślę, że jest bardzo warty uwagi. I tak właśnie prezentują się wszystkie rzeczy. Tutaj jest norka, hamaczek prostokątny i piękny paśniczek. Wszystko jest bardzo dobrze uszyte, z materiału minki, bardzo grube, bardzo porządne i oczywiście cieplutkie. Czyli idealne dla naszych prosiaków. I oczywiście, tak jak mówiłam, link do y, strony pani Oliwii na Instagramie znajdziecie w opisie, tam jest wszystko właśnie zawarte i na pani Instagramie jest na przykład właśnie cennik wyróżnionej relacji, znajdziecie y, na przykład produkty, które już uszyła dla innych osób, więc możecie sobie zobaczyć, jak to tam wygląda i materiały takie na żywo też możecie sobie zobaczyć i oczywiście zapraszam Was serdecznie tam do zamawiania, bo myślę, że naprawdę warto. Zobaczcie, Karmelek już sam wpakował się do norki. Więc oczywiście bardzo Wam dziękujemy za oglądanie, zapraszamy do sklepiku Wyszywanki Oli Mamki i czekajcie na testy. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!